W tym materiale opowiem Ci o 8 kosztach na Allegro, których nie znajdziesz w żadnym podsumowaniu kosztów, ani innym zestawieniu. Zapraszam do oglądania. Pierwszy koszt to koszt związany z brakiem w inwestycje w nowe produkty. Na Allegro, jak widzisz też na załączonym obrazku, jest mnóstwo kategorii, które z roku na rok zwiększają swoje przychody. I sprzedawcy, którzy rzeczywiście wprowadzają w dane kategorie swoje produkty, nowe produkty, nie ponoszą tych kosztów, tak? Czyli generują z tej perspektywy przychody. Rynki rosną, oni wypełniają tą lukę produktami, potrzeby konsumenckie się zmieniają, oni dodają kolejne produkty i tak dalej, i tak dalej. A Ty ponosisz koszty ze względu na to, że Twój przychód nie rośnie, on wręcz maleje i będzie malał dalej, no bo ten dług technologiczny postępuje. Kolejna rzecz to jest brak optymalizacji konwersji. No i tutaj sposobem na to i też takim kosztem, który większość sprzedawców nie widzi, to na przykład fakt, że w Twojej kategorii konwersja jest na poziomie na przykład 8%, a Twoje produkty mają ten poziom konwersji na poziomie na przykład 6%. To sprawia, że tracisz część klientów, którzy wchodzą w Twoją ofertę i z jakiegoś powodu przechodzą na oferty konkurencji. I tutaj kluczem do poprawienia tej sytuacji jest chociażby obserwacja i zlokalizowanie w najpopularniejszych ofertach, czy Twój poziom konwersji jest rynkowy, czy też nie. Możesz to zrobić w Allegro Analytics. Raport odwiedzin według ofert jest do Twojej dyspozycji. Kolejny taki alternatywny koszt jest to koszt złej opinii, czyli dochodzi do sytuacji, że dostajesz negatywny komentarz i przez to, że na przykład na ten negatywny komentarz jakiś czas nie odpowiadasz, no to tracisz część klientów, którzy przed zakupem u Ciebie przeglądają Twoje negatywne komentarze. 1 na 5 klientów około rzeczywiście przed zakupem u danego sprzedawcy przegląda te negatywne opinie, no i jeśli nie ma tam Twojego odnośnika, w żaden sposób nie próbujesz być może usprawiedliwić lub przyznać się do błędu, za którym stoi ten negatyw, no to niestety tego klienta najczęściej tracisz. Co możemy zrobić? Możemy chociażby w tej sytuacji skorzystać z narzędzia jak na przykład, nie wiem, niezbędnik sprzedawcy czy inne narzędzie, które automatycznie odpowiada na negatywne komentarze, które wpadają na Twoją listę ocen. Ok, czwarta rzecz i czwarty taki koszt alternatywny jest to angażowanie się w takie działania związane z niską dźwignią, takie wiecie, działania nisko skalowalne, czyli jesteście właścicielami biznesu bądź, nie wiem, menadżerami w danym dziale e-commerce, w cudzej nawet firmie i na przykład czasami zdarza się Wam, nie wiem, pakować paczki, bo twierdzicie, że nie macie co robić, nie? Czyli nie ma tutaj w pakowaniu paczek żadnego elementu skali, żadnego elementu dźwigni, nie ma tam żadnej strategii, jest po prostu takie w cudzysłowie coś, co może Wam przez jakiś pewien czas zająć czas. Zapchacie sobie ten czas tym pakowaniem paczek, wrócicie do domu i macie wolne. Więc chodzi tutaj o to, żeby takich czynności unikać. No to, co możecie zrobić, to nawet taki research swojego kalendarza, żeby po prostu sprawdzić, czy nie znajdują się w Waszym kalendarzu takie zapychacze dnia, zapychacze tylko czasu. Być może tym samym brakuje Wam też czasu na takie działania bardziej strategiczne. Kolejnym takim alternatywnym kosztem są koszty związane z własną nauką, tak? Czyli często jesteśmy przyzwyczajeni, że dochodzimy do rozwiązania jakiegoś problemu, ucząc się samodzielnie, a często też jest tak, że niektórzy już mają to rozwiązanie, za które musimy zapłacić, ale nie chcemy zapłacić za to rozwiązanie, bo wydaje nam się na przykład za drogie. No i ten podpunkt właśnie związany z tymi kosztami samodzielnej nauki, można to tak nazwać, jest bezpośrednio związany z tym poprzednim podpunktem dotyczącym właśnie tych zadań, które nie są skalowalne. No bo w zasadzie to, do czego zachęcam, to żeby każdy z Was przygotował sobie i oszacował, ile warta jest jego godzina czasu pracy, bo nieraz jakieś rozwiązanie może kosztować, nie wiem, 200 zł, na przykład koszt rejestracji znaku towarowego z pomocą jakiejś firmy zewnętrznej kosztuje 200 zł, a Wy się tego uczycie przez na przykład 2 tygodnie, tak? Czyli jakbyście mieli i mogli oszacować sobie, że na przykład Wasza godzina jest warta załóżmy 50 zł, no to bardziej opłaca się jednak skorzystać z firmy zewnętrznej po to, żeby sobie to uprościć i żeby tym samym zaoszczędzić. Kolejny koszt to jest koszt związany z taką nieskalowalnością poprzez brak otwierania się na nowe kanały sprzedaży, tak? Czyli zakładamy, że sprzedajecie sobie na Allegro i we własnym sklepie i nic poza tym, tak? A to, do czego bym Was zachęcał, to nie wchodzenie od razu na 10-15 innych różnych marketplace'ów, tylko raczej wybranie sobie na kwartał jakiegoś jednego marketplace'u chociażby do testowania, żeby stopniowo wchodzić w ten proces i żeby stopniowo te przychody dywersyfikować. Kolejnym kosztem, bardzo często powtarzalnym i no kurczę, takim trochę nieuniknionym często w e-commerce jest ten koszt martwego magazynu. I tutaj do czego Was zachęcam? Do tego, że każdy z Was, jak ma produkty takie, które się nie sprzedają, to również ma też takie, które w skali miesiąca sprzedają się bardzo dobrze. Możecie sobie wszystkie te produkty, które macie, podzielić na kategorie ze względu na właśnie tą rotację, czyli w kategorii A będą produkty, które się bardzo dobrze sprzedają, czyli na przykład co najmniej raz w tygodniu, w kategorii B będą produkty, które co najmniej raz w miesiącu, a w kategorii C będą te produkty, które się nawet raz w miesiącu nie sprzedadzą. No i do właśnie tej kategorii C warto co jakiś czas, na przykład raz na kwartał siadać, żeby odzyskać sobie tą gotówkę z tych leżaków magazynowych i na przykład możecie to zrobić tak, że będziecie do tych swoich produktów bestsellerowych, które sprzedają się ciągle, czyli do tej kategorii A, dodawać sobie po jakimś rabacie też te produkty z kategorii C, czyli zwiększacie swój koszyk zakupowy, jednocześnie pozbywacie się tych produktów, które Wam zalegają. No i ostatnia, ósma rzecz i ósmy taki koszt to jest brak automatyzacji tych powtarzalnych działań. Tutaj chociażby odsyłam do czata GPT, odsyłam do Make'a, odsyłam do Zapiera, czyli to są takie narzędzia, które pozwolą Wam naprawdę takie proste automatyzacje potworzyć i które sprawią, że te rzeczy powtarzalne po prostu już nie będą na Waszej głowie. No i to tyle. To było takie 8 rzeczy, takie wiecie, koszty alternatywne, na które często nie zwracamy uwagi, bo właśnie nie widać ich gdzieś tam w podsumowaniu kosztów na Allegro, czy w momencie, gdy sprzedajemy na innej platformie, to też nie widać tego nigdzie. Nikt tam o tym nie mówi. Natomiast tak jak wspomniałem wcześniej, to są koszty, to jest pewnego rodzaju dług technologiczny, który mamy, tak? Czyli będziemy musieli za ten brak automatyzacji, za ten brak delegowania tych powtarzalnych zadań, czy w ogóle brak delegowania zadań, które mają mały wpływ, będziemy musieli kiedyś zapłacić. Za brak rozwoju asortymentu też kiedyś zapłacimy, więc chodzi o to, żeby tego długu dodatkowo sobie nie generować, tylko żeby, tak jak wspomniałem w materiale, w miarę możliwości korzystać z narzędzi, z nowych technologii po to, żeby nie zostać w tyle. Jeśli chcielibyście, jeśli wydajecie na Allegro co najmniej 30 tysięcy złotych miesięcznie, czyli te wasze faktury od Allegro przekraczają te 30 tysięcy złotych, macie też możliwość skonsultowania ze mną swojego biznesu na Allegro w postaci takiej 15-minutowej konsultacji, audytu kosztów. Jest to bezpłatne, tak jak mówię, w przypadku, gdy przekraczacie 30 tysięcy kosztów miesięcznych na Allegro. Zgłoście się do mnie na maila na michal@vsprint.pl. Tymczasem dzięki za dzisiaj i do następnego. Hej!